Czy kiedykolwiek wyprałeś swoje ubrania i nadal miały dziwny zapach? A może zauważyłaś, że twoje ulubione ubrania z biegiem czasu tracą kolor i miękkość? Może się tak zdarzyć z powodu drobnych błędów w praniu i przechowywaniu, które wiele osób popełnia, nie zdając sobie z tego sprawy. Dobra wiadomość jest taka, że istnieją proste i skuteczne triki, dzięki którym twoje ubrania nie tylko będą cudownie pachnieć, ale także dłużej pozostaną jak nowe. Dziś Wam to odkryję pięć niezawodnych trików, dzięki którym Twoje ubrania będą zawsze pachnieć świeżością i wyglądać nienagannie, niezależnie od tego, ile razy je będziesz prać. Zostań do końca, bo ostatni trik to tajemnica, o której wie niewiele osób, a może mieć ogromne znaczenie w pielęgnacji Twoich ubrań. Pranie wydaje się prostą czynnością. Detergent, woda i tyle. Prawda jest jednak taka, że często po praniu niektóre ubrania nie są tak świeże, jakbyśmy tego oczekiwali, a z biegiem czasu kolory blakną, tkaniny tracą miękkość, a ubrania nie wyglądają już jak nowe. Jeżeli i tobie się to przytrafiło, nie jest to wina pralki czy detergentu, a raczej pewnych typowych błędów, które mogą mieć wpływ na trwałość i zapach ubrań. Świeży zapach i nienaganny wygląd ubrań zależy od kilku czynników: sposobu ich prania, używanych produktów, a nawet sposobu ich przechowywania. Dobra wiadomość jest taka, że dzięki niewielkim zmianom w sposobie prania możesz sprawić, że Twoje ubrania będą cudownie pachnieć i pozostaną w idealnym stanie znacznie dłużej. W tym filmie podzielę się z Wami pięć niezbędnych trików, dzięki którym Twoje ubrania będą zawsze świeże i nienaganne. To proste wskazówki, które będą miały ogromny wpływ na efekt każdego prania. Zanim przejdziesz dalej, powiedz mi o tym w komentarzach. Czy kiedykolwiek wyprałeś swoje ubrania i nadal miały nieprzyjemny zapach? Chciałbym wiedzieć, czy Ci się to przytrafiło i jakie próbowałeś temu zaradzić. A jeśli podobają Ci się tego typu porady, subskrybuj kanał i aktywuj dzwonek, aby nie przegapić kolejnych trików związanych ze sprzątaniem i pielęgnacją domu, które ułatwią Ci życie. Przejdźmy teraz do pierwszego triku, aby Twoje ubrania zawsze ładnie pachniały i wyglądały nienagannie. Zapobiega gromadzeniu się wilgoci w pralce i ubraniach. Jednym z głównych powodów, dla których ubrania po praniu nie pachną dobrze, jest wilgoć nagromadzona zarówno w pralce, jak i w samych ubraniach. Wiele osób wyjmuje ubrania z pralki i zbyt długo pozostawia je w koszu przed powieszeniem, co powoduje nieprzyjemny zapach stęchlizny, który jest później trudny do usunięcia. Ponadto sama pralka może być źródłem nieprzyjemnych zapachów, jeśli nie jest często czyszczona, co wpływa na zapach wszystkich ubrań. Pierwszym krokiem, aby uniknąć tego problemu, jest nie zostawiaj ubrań w pralce po zakończeniu cyklu.
Jeżeli mokre ubrania pozostają w bębnie dłużej niż trzydzieści minut, zaczynają wydzielać stęchły zapach przenikający przez włókna. Idealnym rozwiązaniem jest natychmiastowe wyjęcie go i ułożenie w dobrze wentylowanym miejscu, aby zapewnić cyrkulację powietrza i szybkie odparowanie wilgoci. Jeśli korzystasz z suszarki, pamiętaj, aby jej nie przeciążać, ponieważ ubrania potrzebują miejsca do poruszania się i równomiernego suszenia. Drugi krok to chronić pralkę przed wilgocią i pozostałościami detergentu. Po każdym praniu pozostaw uchylone drzwiczki bębna i otwartą komorę na detergent, aby umożliwić cyrkulację powietrza i całkowite wyschnięcie wnętrza. Ponadto zaleca się dokładne czyszczenie przynajmniej raz w miesiącu. W tym celu możesz wykonać pusty cykl prania biały ocet i soda oczyszczona, co wyeliminuje nagromadzone pozostałości detergentu i płynu do płukania tkanin, a także zapobiegnie powstawaniu nieprzyjemnych zapachów i pleśni. Kolejną skuteczną sztuczką jest używaj białego octu do każdego prania, ponieważ pomaga usunąć wszelkie pozostałości mydła i płynu do zmiękczania tkanin, które mogą zostać uwięzione we włóknach. Musisz tylko dodać pół szklanki octu do przegródki na płyn zmiękczający, aby mieć pewność, że twoje ubrania nie będą pozostawiać śladów i będą pachnieć świeżo. Jeśli mimo wszystko zauważysz, że niektóre ubrania nawet po wypraniu nadal śmierdzą, być może wymagają głębszej pielęgnacji. Bardzo przydatnym trikiem jest namoczenie ich w mieszance gorącą wodę z sodą oczyszczoną i octem przez trzydzieści minut przed normalnym praniem. Spowoduje to usunięcie wszelkich bakterii i zanieczyszczeń uwięzionych we włóknach i pozostawi ubrania całkowicie czyste. Stosując się do tych wskazówek, zapobiegniesz niszczeniu zapachu ubrań przez wilgoć i będziesz mieć pewność, że zawsze będą pachnieć naprawdę czysto. Przejdźmy teraz do drugiej sztuczki, która ma związek z czymś, co wiele osób robi źle, nie zdając sobie z tego sprawy i co może niszczyć ich ubrania, nawet tego nie zauważając. Nie nadużywaj detergentu i płynu zmiękczającego do tkanin. Wiele osób wierzy, że im więcej użyją detergentu i płynu zmiękczającego do tkanin, tym lepiej będą pachnieć ich ubrania. Jest to jednak błąd, który może spowodować, że ubrania nie tylko stracą świeżość, ale także gromadzą się w nich pozostałości, które z biegiem czasu wpływają na ich miękkość i kolor. Nadmiar detergentu nie tylko nie czyści lepiej, ale może zostać uwięziony we włóknach odzieży, wywołując efekt odwrotny do zamierzonego. Zamiast całkowicie usuwać brud, gromadzi się piana z mydła, która z czasem tworzy lepką warstwę, która zatrzymuje bakterie i nieprzyjemne zapachy. Dlatego niektóre ubrania już po wyjęciu z pralki zaczynają śmierdzieć stęchlizną lub mieć dziwny zapach. Płyn zmiękczający do tkanin, choć pozostawia przyjemny zapach, może być również szkodliwy, jeśli zostanie zastosowany w nadmiarze.
W wielu przypadkach pozostałości płynu zmiękczającego tworzą na tkaninie film, który nie tylko zmniejsza chłonność bawełnianych ręczników i odzieży, ale także uniemożliwia jej całkowite wypłukanie. Może to sprawić, że twoje ubrania będą wydawać się ciężkie, a zamiast świeżego zapachu pojawi się sztuczny zapach, który szybko zanika i pozostawia uczucie brudu. Aby uniknąć tego problemu, idealnym rozwiązaniem jest użyj odpowiedniej ilości detergentu zgodnie z instrukcjami producenta. Jeżeli ubrania nie są zbyt brudne, można nawet zmniejszyć zalecaną ilość bez wpływu na czystość. Ważne jest również, aby wybrać detergent dobrej jakości, najlepiej bez zbyt silnych substancji zapachowych, ponieważ dodane chemikalia mogą odkładać się we włóknach. Zamiast nadużywać zmiękczacza do tkanin, bardzo skuteczną sztuczką jest zastąp go białym octem. Dodać pół szklanki octu do przegródki na płyn zmiękczający sprawi, że ubrania będą bardziej miękkie i świeższe, bez tłustych pozostałości. Dodatkowo ocet pomaga usunąć pozostałości detergentu i zapobiega tworzeniu się nieprzyjemnych zapachów. Nie martw się zapachem octu, ponieważ po wyschnięciu prania znika on całkowicie. Kolejną przydatną wskazówką jest wybieraj naturalne zapachy, które wzmocnią aromat ubrań. Zamiast polegać na przemysłowym płynie zmiękczającym do tkanin, możesz go dodać kilka kropli olejku lawendowego lub eukaliptusowego na szmatkę i umieść ją w suszarce lub w szafie, aby ubrania dłużej pachniały świeżością. Jeśli do tej pory używałeś za dużo detergentów i płynów zmiękczających, myśląc, że twoje ubrania będą lepiej pachnieć, teraz jest czas, aby zmienić ten nawyk, zmniejszając ilość produktów i stosując bardziej naturalne zamienniki, zauważysz, że twoje ubrania nie tylko będą pachnieć świeżością, ale także dłużej pozostaną w lepszym stanie. Przejdźmy teraz do trzeciego triku, który dotyczy sposobu suszenia ubrań i tego, jak wpływa to na ich zapach i trwałość. Susz ubrania we właściwy sposób, aby uniknąć nieprzyjemnych zapachów. W wielu przypadkach problemem nie jest sposób prania ubrań, ale sposób ich suszenia. Nieprawidłowe suszenie ubrań może spowodować utratę ich świeżości, zatrzymanie wilgoci, a nawet pojawienie się nieprzyjemnego zapachu, który jest trudny do wyeliminowania. Jeśli kiedykolwiek zauważyłeś, że twoje świeżo wyprane ubrania po wyschnięciu mają dziwny zapach, być może popełniasz błędy, nie zdając sobie z tego sprawy. Jednym z najczęstszych błędów jest nie wieszaj ubrań bezpośrednio po wyjęciu ich z pralki. Wiele osób pozostawia je w bębnie zbyt długo, co powoduje uwięzienie wilgoci we włóknach i powstawanie nieprzyjemnego pleśniowego zapachu. Idealnym rozwiązaniem jest wyjęcie ubrań z pralki zaraz po zakończeniu cyklu i natychmiast powieszenie ich w dobrze wentylowanym miejscu. Kolejnym błędem jest suszenie ubrań w zamkniętych pomieszczeniach bez wystarczającej cyrkulacji powietrza. Jeśli wieszasz ubrania w domu bez otwierania okien i przepuszczania powietrza, W pomieszczeniu gromadzi się wilgoć, co opóźnia suszenie i zwiększa ryzyko, że ubrania nabiorą stęchłego zapachu. Aby tego uniknąć, staraj się wieszać ubrania w miejscu zapewniającym dostęp powietrza i jeśli to możliwe trochę słońca, ponieważ pomaga to w naturalny sposób wyeliminować bakterie. Jeśli używasz suszarki, jest to ważne, nie przeciążaj go. Wiele osób wrzuca zbyt wiele ubrań do jednego cyklu, co uniemożliwia prawidłową cyrkulację ciepłego powietrza pomiędzy ubraniami. To nie tylko powoduje zawilgocenie niektórych części ubrań, ale może również powodować nieprzyjemny zapach. Najlepiej podzielić ubrania na mniejsze części, aby wyschły równomiernie i szybko. Sposobem na wzmocnienie świeżego zapachu ubrań w suszarce jest dodaj szmatkę z kilkoma kroplami olejku eterycznego. Możesz użyć lawendy, eukaliptusa lub dowolnego naturalnego zapachu, który lubisz. Dzięki temu ubrania nabiorą przyjemnego i długotrwałego aromatu bez konieczności stosowania sztucznych zmiękczaczy. Ponadto ważne jest, aby odzież przed odłożeniem była całkowicie sucha. Przechowywanie ubrań, które są jeszcze trochę zawilgocone, może powodować nieprzyjemny zapach w szafie, a nawet powodować pojawienie się pleśni na ubraniach. Jeśli zauważysz, że po powieszeniu lub wyjęciu z suszarki niektóre ubrania są nadal wilgotne, przed złożeniem i odłożeniem należy je pozostawić na dłużej w powietrzu. Prawidłowe suszenie ubrań nie tylko zapobiega powstawaniu nieprzyjemnych zapachów, ale także pomaga zachować je w lepszym stanie na dłużej. Skoro już wiesz, jak to zrobić, przejdźmy do czwartego triku, który dotyczy przechowywania i jego wpływu na zapach Twoich ubrań. Przechowuj ubrania prawidłowo, aby zachować świeżość. Wiele osób prawidłowo pierze i suszy swoje ubrania, jednak już po kilku dniach w szafie ubrania zaczynają tracić świeżość, a nawet nabierają nieprzyjemnego zapachu. Dzieje się tak dlatego, że miejsce przechowywania odzieży ma bezpośredni wpływ na jej zapach i trwałość. Szafa ze słabą wentylacją, wilgocią lub nagromadzeniem kurzu może spowodować, że ubrania stracą czysty zapach i zostaną przesiąknięte nieprzyjemnymi zapachami, których nie powinno tam być. Jednym z najczęstszych błędów jest przechowuj ubrania, gdy są jeszcze lekko wilgotne. Czasami wydaje nam się, że ubrania są całkowicie suche, ale jeśli we włóknach pozostaną ślady wilgoci, powstaje środowisko sprzyjające rozwojowi grzybów i bakterii, co powoduje nieprzyjemny zapach pleśni. Przed złożeniem i odłożeniem ubrań upewnij się, że są całkowicie suche i w razie potrzeby zostaw je na zewnątrz na kilka minut. Kolejnym kluczowym czynnikiem jest wentylacja szafy.
czyli szafa, zamknięty przez cały czas gromadzi wilgoć i zapachy, które mogą przenieść się na odzież. Aby tego uniknąć, zaleca się przynajmniej raz w tygodniu pozostawić drzwi szafy otwarte na kilka minut i jeśli to możliwe, włożyć do środka małe materiałowe torebki z ryżem lub sodą oczyszczoną, aby wchłonęły wilgoć. Jeśli chcesz, aby twoje ubrania dłużej zachowały świeży zapach, jest to możliwe w szufladach i półkach. Używaj torebek z aromatycznymi ziołami, torebek z lawendą, liśćmi eukaliptusa lub plasterkami cynamonu. Te naturalne składniki nie tylko zapewniają przyjemny zapach, ale także pomagają odstraszać owady i zapobiegają z czasem przybieraniu przez ubrania nieprzyjemnego zapachu. Inną opcją jest umieszczenie w rogach szafy małych płatków kosmetycznych z kilkoma kroplami olejku eterycznego, aby zachować delikatny i długotrwały aromat. Ważne jest również utrzymanie szafa czysta i wolna od kurzu. Często kurz nagromadzony na półkach, wieszakach i szufladach wsiąka w ubrania, przez co tracą one świeżość. Aby tego uniknąć, przynajmniej raz w miesiącu czyść wnętrze szafy szmatką zwilżoną białym octem i pamiętaj o odkurzeniu narożników, w których może gromadzić się kurz. Kolejną sztuczką, która działa bardzo dobrze, jest przechowuj mydła zapachowe owinięte w szmatkę w szafie lub szufladach. Mydło powoli uwalnia swój zapach i pozostawia ubrania pachnące świeżością, bez konieczności stosowania dodatkowych środków chemicznych. Stosując się do tych wskazówek, Twoje ubrania po praniu zachowają czystość i świeży zapach znacznie dłużej. Przejdźmy teraz do ostatniego triku, który jest kluczem do zachowania miękkości i nienagannego wyglądu Twoich ubrań, nie niszcząc ich z biegiem czasu. Dbaj o tkaniny, aby ubrania pozostały jak nowe. Ważny jest nie tylko zapach ubrań, ale także ich wygląd. Często nasze ulubione ubrania zaczynają blaknąć, zużywać się lub wyglądać na starzejące się znacznie szybciej niż powinny. Jest to spowodowane nie tylko użytkowaniem, ale także błędami w sposobie ich prania, suszenia i przechowywania. Nieodpowiednia pielęgnacja może spowodować, że ubrania przedwcześnie się zepsują, stracą miękkość i nienaganny wygląd, jaki miały, gdy je kupiliśmy. Jednym z najczęstszych błędów jest niewłaściwe rozdzielenie ubrań przed ich praniem. Chociaż wiemy, że odzież białą należy oddzielać od odzieży kolorowej, wiele osób zapomina, że musimy także rozróżniać tkaniny delikatne i odporne. Pranie delikatnych ubrań, na przykład dżinsów lub ręczników, powoduje szybsze niszczenie cieńszych tkanin w wyniku ocierania się o grubsze włókna. Ponadto użycie zbyt gorącej wody do czyszczenia niektórych ubrań może spowodować ich skurczenie się lub utratę pierwotnej tekstury. Idealnym rozwiązaniem jest lepsze zachowanie tkanin pies ubrania na lewą stronę, szczególnie w przypadku odzieży z intensywnymi nadrukami lub kolorami. Pomaga to zmniejszyć bezpośrednie zużycie powierzchni tkaniny i zapobiega szybkiemu blaknięciu kolorów. Ponadto, jeśli korzystasz z pralki, wybierz delikatne cykle prania delikatnych ubrań, unikaj nadmiernego wirowania, ponieważ może to osłabić włókna i spowodować większe zagniecenie ubrań. Kolejnym kluczowym czynnikiem jest unikać nadmiernego używania suszarki. Chociaż jest to praktyczne narzędzie, intensywne ciepło suszarki może z czasem uszkodzić włókna, powodując, że ubrania stają się bardziej szorstkie i tracą swój pierwotny kształt. Jeśli to możliwe, najlepiej suszyć ubrania na świeżym powietrzu, w miejscu nienarażonym na bezpośrednie działanie promieni słonecznych, aby zapobiec blaknięciu kolorów. Jeśli chcesz, aby Twoje ubrania zachowały miękkość, jest to doskonała alternatywa. Zamiast przemysłowego płynu zmiękczającego do tkanin, używaj białego octu. Jak wspomnieliśmy wcześniej, ocet usuwa pozostałości detergentu i sprawia, że ubrania stają się bardziej puszyste, nie uszkadzając włókien. Możesz także dodać wełniane kulki w suszarce, które pomagają zredukować ładunek elektrostatyczny i zapewniają naturalną miękkość ubrań. Kolejnym trikiem pozwalającym zachować wygląd ubrań jest prawidłowo przechowuj ubrania. Często składamy ubrania w dowolny sposób lub wieszamy te, które powinny być złożone, co powoduje deformację tkanin. Na przykład wełniane swetry lub grube bawełniane t-shirty należy przechowywać w szufladach złożone, aby zapobiec ich rozciąganiu na wieszakach. Stosując się do tych wskazówek, Twoje ubrania dłużej pozostaną jak nowe, nie tracąc przy tym miękkości i świeżości. Teraz, gdy poznaliśmy już te pięć niezbędnych trików, przejdźmy do wniosków i ostatniej wskazówki, dzięki którym Twoje ubrania zawsze będą wyglądać nienagannie przy minimalnym wysiłku. Teraz, gdy już je znasz, pięć niezbędnych trików, być może zdałeś sobie sprawę, że sekret utrzymania dobrego zapachu ubrań i pozostania jak nowe nie tkwi w używaniu większej liczby produktów, ale w stosowaniu właściwych technik na każdym etapie, od prania po przechowywanie. Często nie zdając sobie z tego sprawy, popełniamy błędy takie jak nadmierne używanie detergentów, suszenie ubrań w zamkniętych pomieszczeniach czy brak wentylacji szafy, co odbija się zarówno na zapachu, jak i wyglądzie ubrań. Jeśli zastosujesz się do tych wskazówek, zauważysz dużą zmianę w wyglądzie i zapachu swoich ubrań. Nie tylko unikniesz przykrych zapachów i przedwczesnego zużycia, ale także przedłużysz żywotność swoich ulubionych ubrań. Ponadto drobne zmiany, takie jak wymiana płynu zmiękczającego na ocet, suszenie ubrań we właściwym czasie i upewnianie się, że szafa jest czysta i wentylowana, mogą mieć duże znaczenie bez dodatkowego wysiłku. Teraz powiedz mi w komentarzach, która z tych sztuczek okazała się dla Ciebie najbardziej przydatna? Czy są jakieś, o których już aplikowałeś lub takie, o których nigdy nie myślałeś? Chętnie poznam Twoją opinię. I zanim odejdziesz, subskrybuj kanał i aktywuj dzwonek, aby uzyskać więcej wskazówek dotyczących czyszczenia i organizowania, które ułatwią Ci życie.
Do zobaczenia w następnym filmie z kolejnymi sztuczkami, które odmienią Twój dom.